Siema, mówię półgłosem, ponieważ y, mam fajny patent na y, jakby wystraszenie dzieci, jeżeli są takie wnerwiające pod noc. Pokażecie im pewny obrazek, który będzie na końcu filmu i powiecie zmyśloną historyjkę o nim i całą noc będziecie mieć y, totalnie spokój i na, naprawdę y, polecam ten na przykład y, to zdjęcie albo inne i pokażecie to, nie wiem, takiemu pięciolatkowi czy siedmiolatkowi, naprawdę dziecko się zaczyna bać, wchodzi samo do pokoju i bardzo się tego boi. I <laughs> miałem teraz taką sytuację, <laughs> że pokazałem y, y, właśnie to zdjęcie z końca filmu i zostawiłem ich na, <laughs> nie wiem, dwadzieścia pięć sekund i obaj wylecieli z płaczem z pokoju, ponieważ się czegoś bali. Ja się na, nadal nie dowiedziałem, dlaczego się boją, ale ym, musiałem przy nich siedzieć i oni się makabrycznie bali po prostu. Jeden płakał i siedział zapłakany, przebierał się, a drugi, no, siedział cicho, <laughs> zamknięty jak no, jak mysz pod miotłą siedział, no. Naprawdę y, to jedna z metod, którą można uczyć, uciszyć dzieci, nastraszyć je. Albo druga, nauczyć je y, na przykład y, takiej, nie wiem, pokory, że y, jeżeli nie będziesz szanował starszego, to będziesz zabrany przez jakiegoś y, elfa zielonego i pokażecie im zdjęcie elfa, y, takiego przerażającego z krwią. Też się tego boją strasznie. E, <laughs> Wiem, że metody wychowawcze nie są tutaj y, dobrze mm, pokazywane, ale nie ja wychowuję dzieci, ja je mam tylko uspokoić. Y, Co do filmu miał być mecz, ale no źle mi to wyszło i no, no nie będzie. Będzie to, co teraz nagrywam, czyli jak uspokoić dziecko albo jak nastraszyć dziecko i albo jak zamknąć dziecko, po prostu dajcie je do piwnicy. No ale będzie płakać, będzie, będzie hałas, więc może lepiej nie. Ale jak już macie takie, nie wiem, dziesięcio, yy, które ma dziesięć lat, to naprawdę lepiej je gdzieś zamknijcie i, i, i miejcie ze spokój, grajcie se co, w co tam chcecie. C S-a, kurwa, FIFA, yy, Valoranta, czy tam grasz. Naprawdę. Mm, To yy, polecałbym taką metodę. A jak już takiej metody nie preferujecie, bo oczywiście są ludzie, którzy nie preferują takiej metody, no to postawić do kąta. I mm, no ale oczywiście nie dziesięciolatka, bo dziesięciolatek ci się zbuntuje. Takiego siedmiolat, do siedmiu lat można ich stawić do kąta. Od siedmiu lat do tam ukończenia piątej klasy yy, kazać mu pisać. Po prostu to jest dobra metoda, żeby No, żeby go nauczyć, że się tak nie robi na przykład, nie? Jeżeli coś chcecie przekazać im, to, to albo stoi w kącie, no albo przepisuje pewne zdanie, które wy ułożycie. To tyle na dziś. Myślę, że y, kiedy to wrzucę, to będzie po północy albo przed północą. Zależy, gdzie wrzucę. Miłej nocy, bo nagrywam to w nocy. I cześć.